Kto się w ogóle tym... Ja w ogóle tym nie żyję. To są... To ja, ja rozumiem, że ktoś się tym ekscytuje, ale to są... Nawet nie ma o czym gadać, naprawdę. Po co mamy o tym rozmawiać? Czy to coś zmieni?
Doda, to zostając jeszcze cały czas w temacie strajku kobiet, w środę głos po raz pierwszy zabrały Kinga i Agata Duda. Mam wrażenie, że społeczeństwo podzieliło się na dwie grupy. Jedna to jest taka, która cieszy się, że w końcu panie zabrały głos i przyjmują je po swojej stronie, ale druga jest taka, które mówią, co tak późno.
To są, pro, to są pozory. Nie, w ogóle... Ale nie, no, kto się w ogóle tym... Ja w ogóle tym nie żyję. To są... To ja, ja rozumiem, że ktoś się tym ekscytuje, ale to są... Nawet nie ma o czym gadać, naprawdę. Po co mamy o tym rozmawiać? Czy to coś zmieni?
Wiesz co, nie no, moim zdaniem to jest bardzo ważny głos.
No moim zdaniem nie. W jakim stanie? Dlaczego ważny? Bo co?
Wiesz dlaczego? Dlatego, że prezydent teoretycznie powinien mieć władzę w pa- nad państwem.
Eee, przepraszam cię bardzo, ale jak ja y, protestowałam przeciwko...
A Kinga jest doradcą.
Aha, mhm, dobra, no to sobie dalej w to wiesz. Y, to y, ja bardzo fajnie, że żyjecie plotkami, no, newsami, ale naprawdę zejdźcie na ziemię. Y, jak ja protestowałam przeciwko G M O, czyli genetycznie modyfikowanej żywności w Polsce i poświęciłam temu miesiąc i stałam pod pałacem prezydenckim, aż w końcu nas wpuszczono na rozmowy z politykami i, i przyszedł p, p, doradca prezydenta i powiedział: Pani Dodo, przeciwko wy protestujecie, przeciwko czemu wy protestujecie?
Mhm.
Ja mówię, jak to przeciwko czemu? No żebyście nie podpisali tej ustawy. Pani Dodo, ona już jest dawno podpisana.
Mhm.
Nic, nic się tutaj nie, nie zmieni. Ja mówię, to co mamy zrobić? Ogródek swój. I pielić tam, tak jak my.
Okej. No ale to jak się z tym pogodzić? Szczerze, dla mnie to jest szokujące.
Więc naprawdę ja wtedy zrozumiałam, że yy, naprawdę nie ma sensu w ogóle się tym ekscytować. Nie ma sensu się tym ekscytować. Rozmawiajmy na poważne sprawy, rozmawiajmy o rzeczach.
Ale to znaczy, że jesteśmy bezsilni, twoim zdaniem, i że tak naprawdę nic nie możemy, nasze strajki nic nie dadzą.
Jeżeli będzie lockdown i y, ludzie nie wyjdą ze względu na strach przed lockdownem, to nic nie dadzą. Wszystko pójdzie na marne.